Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek Car Mechanic Simulator i proszę państwa, dzisiaj, tak jak obiecałem, będziemy wykańczali oba samochody, które ostatnio wzięliśmy, czyli wzięliśmy tego Jeepka Willisa i z niego zostało dosłownie nam tyle, jak widzicie, i wzięliśmy też tę taksówkę, z której zostało mniej więcej tyle, chociaż nie, ej, czekajcie, ty, nie zdjąłem tych błotników jeszcze, lewy, lewy przedni i, ty, i ten, i tylny, i prawy. Kurczę, dobra, jeszcze dwie rzeczy, bo już ponaprawiałem, powiem wam, większość rzeczy chyba, więc praktycznie chyba tylko to zostało. E, także jeżeli odcinek wam się dzisiaj spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. No i dobra, zacznijmy od montowania części do Jeepa Willisa, bo to był też pierwszy nasz taki motyw ostatniego odcinka, więc dzisiaj go szybciej skończymy. Przedni zderzak mamy, posiadamy. Przedni zderzak. Teraz tak, maska, nie posiadamy maski. Prawy reflektor przedni, też go nie posiadamy. Re, lewy lef, reflektor, reflektor nie posiadamy. Przedni, prawy błotnik może mamy. Prawy mamy, lewego nie mieliśmy. Jeżeli chodzi o lusterko boczne, jedno jest. Przednia szyba nie posiadamy, więc prawdopodobnie, nie wiem, drugiego lusterka. Aha, lusterko idzie... Ty, no lusterko idzie tutaj, więc w teorii też tu powinno... A, bo to nie ma drugiego, dobra. To nie ma lusterka po prostu drugiego. Bagażnik posiadamy. Tylna tablica rejestracyjna niech będzie Arizona. A tu co, to jest takie brudne? Czekajcie, to... Ej, dobra, jeszcze tylnego zderzaka nie zdjął. Nie, no co jest? Czekajcie. Że ja założyłem ten tylny zderzak przed chwilą chyba. Tak czy nie? Tylny zderzak... O Jezu, nie, nie zdjąłem go po prostu, ja pierdykam, ja się tu chwalę, że już zrobiłem większość roboty praktycznie z tymi częściami, a tu się okazuje, że nie, że jeszcze nie, jeszcze coś, a i zderzaka też nie naprawimy. Dobra, przynajmniej tyle zauważyliśmy. Yy, to teraz tak, bo tutaj tej kratki rozumiem, że nie. Potrzebujemy w takim razie pójść do sklepu, karoseria, Jeep Willys Civilian to jest chyba, tak? To chyba jest on. Jeep Willys Civilian, dobra. I jedyne, czego nie potrzebujemy, to lewe lusterko boczne, bagażnik e, i przedni zderzak. Dobra, czyli tak, tu idziemy. Bagażnik mamy, lewe lusterko boczne mamy. Aha, no tak, bo tu nie ma innego lusterka. Maska, prawe tylne, reflektory wszystkie i przedni lewy. Czekajcie, lewy błotnik, prawy chyba miałem.
Mm, tak, przedni prawy posiadaliśmy, więc teraz montujemy sobie tablicę, montujemy wszystkie rzeczy. Wiecie, te, teraz najłatwiejsze, na początek najłatwiejsze, bo to są takie dokładki po prostu, które tu wrzucamy. Za moment będzie trudniej, bo będziemy wszystko w środku robić w tym samochodzie jakby, więc tu faktycznie będzie trochę więcej zabawy z tym. A, czy ja to wrzuciłem? Wrzuciłem już chyba, więc wszystkie części zewnętrzne są już na sto procent wrzucone. Nadwozie sto, rama sto, wnętrze dwadzieścia i część jeden. Czekajcie, a wnętrze czemu ma dwadzieścia? Włącz tryb normalny i teraz tak, wnętrze i dodatkowe części usuń. No to tu nic nie ma, więc dwadzieścia może dlatego, że po prostu nic nie ma i to jest dwadzieścia procent. Też tak może być. Dobra, podnieśmy sobie ten pojazd troszeczkę i zajmijmy się... W sumie nie, powinno... Dobra, nieważne. Powinienem najpierw wrzucić chyba blok silnika i później wszystko budować na tym bloku silnika. Jest taka, jest taka szansa. Tryb montażu. Więc tak, blok silnika. Mamy go. My tutaj nie będziemy montowali specjalnych części, montujemy po prostu części na sto procent. Cewka zapłonowa jest, jest. Eee, czyli teraz tak, powinniśmy wał korbowy tak naprawdę wrzucić. Obudowa filtru oleju, oleju jest, filtr oleju czternaście L, tak? I cztery L sto trzydzieści, filtr oleju. Dobra, y, gdzie to jest? Czekajcie, muszę sobie przypo-, po-, przypominać. Y, którym się tablet robiło? Tutaj tablet. E, i teraz tak, sklep główny. Filtr oleju. Dobra, i to jest trzysta czternaście, jeden cztery L sto trzydzieści cztery, obudowa, a to jest filtr oleju tego typu. Dobra, kup część, kupiony. Pierwszy tego typu i pokrywa na sto procent wbita. Dobra, coś mamy. Rozdzielacz zapłonu A. Też już jest. Palec rozdzielacza. O kurczę, no dobra, bo tu... Nie, tu, tu nie musimy montować y, jakichś sportowych, tutaj raczej właśnie montujemy takie standardowe, bo to jest y, zabytkowy w końcu już pojazd, nie? Więc tutaj też tak nie wypada dodawać mu jakiejś mocy czy czegoś. Raczej tu idziemy w standardzik. Filtr powietrza raczej takiego nie mam. I cztery L sto trzydzieści cztery, dobra, L sto trzydzieści cztery jak wpiszę, to znajdę parę rzeczy, czyli filtr powietrza na przykład znajdziemy. Pokrywa filtra, dobra, to to będę miał na przyszłość. W razie W, pokrywa filtra powietrza, no ponaprawialiśmy większość przedmiotów, więc też nie, nie ma co, nie ma co wrzucać Rzeczy, które nam są tu niepotrzebne. Przekaźniki wszystkie, przekaźnik typ C. Ich to mieliśmy jeszcze sporo z naszych zapasów, no bo tych bezpieczników to, to my tu nie naprawiamy. Da radę w ogóle naprawić taki bezpiecznik? To jest dobre pytanie. Albo taki przekaźnik, nie wiem, pokrywa. E, klipsy jakieś osobne na to były? Chyba nie. Serwo hamulcowe mamy, of course, żeby nie było. E, ramię typ B, ok, ramię typ B tego nie mamy. szesnaście B albo I, I sześć B. I sześć B powiedzmy. I teraz tak, znaleźć podpora to nie ramię gdzieś tutaj, ramię typ B, to jest nam potrzebne na ten moment. Dobra, ramię typ B do zamontowania, proszę was bardzo. Rzucona. Teraz tutaj pompa wody jest. Świetnie, to ją zamontujmy od razu. Alternator jest. Proszę bardzo. I rolka pompy wody. Także jest. Czy coś tu jeszcze od spodu było? Coś chyba do wrzucenia. Tu wałek rozrządu. Koło zębate wałka rozrządu. Okej. Okay. Czekajcie. I sześć B. I sześć B bodaj, bodajże. Koło zębate wałka rozrządu i sześć B. Kupione. Spróbujmy. No i dołożone nowiutkie. Świetnie. Łańcuch rozrządu jeszcze. I sześć B. E, łańcuch rozrządu. Łańcuch rozrządu B. Łańcuch rozrządu I sześć B. Dobra, to jest to. Dołączamy. Co dalej? Osłona rozrządu jest. Właśnie ładnie wygląda. Taka emaliowana trochę zielona. Podoba mi się. Koło pasowe V osiem to jest. Bezproblemowo tutaj. Pasek klinowy A. Tego może nie być dokładnie. To podpasek klinowy A powinno być. To już kupię w razie W pasek klinowy B też, bo te paski to się lubią zetrzeć. Wentylator typ B jest, proszę was bardzo. Idealnie zamontowany. Eee, czy jakiś pasek, coś jeszcze tutaj jest nam potrzebne? Nie. Tutaj chyba wszystko. No to lecimy tak naprawdę od, od spodu z zrobieniem tego pojazdu teraz. Dobra, cyk. Ty no, powiem wam, że faktycznie z tym samochodem tyle zejdzie, że ja jeszcze w trzecim odcinku chyba będę budował taksówę, koniec końców. Że tu jest naprawdę sporo do zabawy jeszcze. Patrzcie, ile tu jest jeszcze. Przecież pokrywy stopy te wszystkie trzeba naprawić. Na szczęście pokrywy i podpory łożyska wału korbowego to to na szczęście chyba udało nam się naprawić w stu procentach, nie? Więc te części, tych części nie kupujemy, tylko je naprawiamy całkowicie.
Dobra, pokrywa stopy. Proszę was bardzo. Idealne takie do wychillowania, powiem wam, gierka na wieczór, szczególnie tak jak dzisiaj na przykład sporo filmów nagrywaliśmy tutaj i z ekipą, i samemu. Tak teraz można sobie odpocząć chwilę właśnie przy tego typu grze. No, to, to, to u mnie na tym wyszło, że niby trochę ta misa olejowa skorodowana, trzeba będzie też u mechanika się z tym pobawić. Rura wydechowa L sto trzydzieści cztery. Okej, sprawdźmy to. L sto trzydzieści cztery. Rura wydechowa początkowa. Także to jest to, co musimy zamontować od nowa. Most przedni, no to to mamy. Przekładnia kierownicza też mamy. Amortyzatory przednie. O, to jest coś, co trzeba zrobić. Amortyzator przedni B. Na amortyzatory się składają pewne części, które czy ja posiadam, tego nie wiem. Czekajcie, zdejmijmy sobie mm, akumulator z prostownika i jeszcze podłączmy trzeci. I teraz tak, gdzie się robiło te? Tutaj się łączyło. Połącz części. Amortyzator dwuwahaczowy tył nie mamy. Musimy zrobić amortyzator... Czekajcie. Amortyzator przedni B, coś takiego było. Pneumatyczny B. Ej, w ogóle nie było takich amorty- amortyzatorów. Amortyzator przedni B to Z dwa co najmniej potrzebujemy, ale powiem wam, tak kupię na przyszłość jeszcze Z dwa. No dobra, kupiliśmy przedni A, ale to co? Nie mogę go teraz połączyć, czy, czy o co chodzi? Czy tutaj cały wrzucam po prostu już zrobiony amortyzator żeśmy kupili? A, no tak, bo tutaj się nie robi, po prostu on jest. Amortyzator, ten przedni B to po prostu go nie trzeba, nie trzeba robić. Dobra, nieważne. Resor piórowy, proszę was bardzo. Mała tuleja gumowa, ich trochę mieliśmy, aczkolwiek ich zawsze dużo tracimy, nie? Więc co z tego, że ja ich kupię zawsze masę, tak masę też musimy, masę ich musimy zawsze tutaj dodać i zrobić i dokupić. Dobra, tutaj zwrotnica, proszę was bardzo od razu, żeby o tych tulejach nie zapominać, nie? Bo tu to jest ten problem bardzo częsty, że się zapomina o tych pojedynczych tulejach, a później może być too late. Dobra, i teraz tak, tutaj drugi drążek kierowniczy, no to piasta czwóreczka, tutaj wchodzi półośka, e, cylinder, wszystko zostało naprawione u mnie w warsztacie, bęben hamulcowy, pięknie to wygląda, powiem wam, bardzo ładnie. Końcówka D cztery, powtarzamy te wszystkie czynności po prostu praktycznie, co wcześniej zrobiliśmy. E, tutaj resor piórowy, też trzeba te podstawki jeszcze do tych resorów piórowych przecież wrzucić, żeby nie było.
Te tuleje tylko sobie przez te tuleje przez, przekręcamy. Wsio. O, to jest część, której może mi zabraknąć, powiem wam, już z tego co widziałem. Że faktycznie... O, i bęben hamulcowy. Te, też brakuje bębnów hamulcowych. Dobra, bęben hamulcowy to razy dwa musimy nawet kupić, powiem wam. Od razu. Bęben hamulcowy. No to kupię z sześć, żeby na przyszłość mieć. Aczkolwiek ja już mówię, ja już coś widziałem. Ja już widziałem, że czegoś będziemy jeszcze potrzebować. Wał napędowy sto procent nie ma problemu. Bardzo łatwo to sobie tutaj dorzucimy. Z drugiej strony półośki chyba. Tak, półoś napędowa tylna, tylna szty, sztywna. Dobra, powiem wam tak, se kupimy. Żeby mieć w zapasie. Na magazynie może leżeć, nie? Przecież się nie zepsuje. Podstawa resora piórowego to jak zwykle. Obejma resora. Ej, dobra, ja zaczynam mieć wrażenie, że faktycznie szybciej to ja wyjmowałem te rzeczy, niż je wkładam z powrotem tutaj. Zbiornik paliwa, do zbiornika jeszcze pompa paliwa. Tym razem nie żadna sportowa specjalna. E, co jeszcze tutaj? Końcówkę rzeczy musimy dołożyć, szczęki hamulcowe, bęben. I tak naprawdę tutaj też już koła możemy wrzucać. Pytanie, czego ja nie dorzuciłem tu? Że... A, tu, czekajcie, tu zwrotnica przednia typ E. Tak, tutaj się tak śmiesznie przykręcało od tyłu jeszcze. Dobra, bo się zastanawiałem trochę, czego ja tu nie dokręciłem, że kół w sumie nie możemy dodać. Ale chyba wszystko już mamy z takich bardzo podstawowych rzeczy. E, teraz tak, felga i opona terenowa jest tutaj. Opona terenowa. Kurczę, jak ja to sprawdzę. Felga... Mm, powiem wam, te felgi. Felga Jeep Willys. I teraz musimy pomyśleć, czy jakieś dłuższe, większe, mniejsze powinny być. To jest dobre pytanie, powiem wam. I nie znam na nie odpowiedzi niestety, bo faktycznie ten samochód miał tylko dwa koła chyba. Więc musimy teraz tak, tablet. Przechodzimy sobie na felgi. Jeep. Jeep Willys. Potrzebujemy ich czterech. O wielkości jakiej? osiemnaście, szesnaście, chyba szesnaście. E T zero. Dobra, to tak właśnie kupimy. I teraz opony jeszcze do tego. Opony.
Opona jaka była? Opona jaka była, wszyscy wiedzą. Tylko ja nie wiem. Opona terenowa. Dobra, opona terenowa. Gdzie jest opona terenowa? Terenowa, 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 terenowa. Terenowa, opona terenowa B. Opona terenowa. Ilość cztery. Wielkość szesnaście. Tutaj dwieście piątki. I profil co? siedemdziesiąt pięć, tak? Jakoś tak to było chyba. No spróbujmy, powiedzmy tak. Spróbujemy takich w takim razie. Musimy je tutaj jeszcze złożyć na pewno z tyłu. Opony terenowe wszystkie będziemy mieli takie same, przez co... No ja nie wiem, czy właśnie te tylne nie powinny być, czy tam trochę większe, czy jakieś troszeczkę inne od tych przednich. Trochę mnie to zastanawia szczerze, nie wiem. Aczkolwiek nie mieliśmy tutaj za dużego wyboru, bo nie mieliśmy tych tylnych. Więc dosłownie zrobiłem takie, jakie były. No, miejmy nadzieję, że się nikt nie przywali, że będzie wszystko w porządku. To co? Pozostają nam jeszcze płyny do wrzucenia chyba. I wnętrze jeszcze, nie? W tym jeepie. Aczkolwiek już dużo lepiej wygląda. No, zdecydowanie. Teraz tak, musimy zrobić tak. Powlewać płyny oczywiście. Dobra, tego płynu żeśmy dolali. Tu jest serwo hamulcowe. Oczywiście tego oleju, czy tam tego płynu powinno być pomiędzy wskaźnikami. O, może nawet trochę więcej tu będzie. <laughs> Bez kitu. Dobra, gdzie tu się wlewa? Tu jest korek oleju. I jeszcze tutaj chyba do chłodnicy. I wydaje mi się, że powinno być tu wszystko chyba już mniej więcej dolane. No i tylko faktycznie wystarczy jeszcze to wnętrze chyba zrobić. Dobra, płyń, płyń. Sprawdźmy. Części dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Czegoś jeszcze, powiem wam, chyba brakuje w tych częściach. Czegoś jeszcze albo brakuje, albo... Nie no, mam wrażenie, że brakuje jakiejś z jednej części. Dosłownie. Albo czegoś, nie wiem, mogłem więcej wlać. No nie wydaje mi się. Nawet mi tak nie mówcie, no czegoś tu brakuje chyba.
Małej tulei gumowej jednej nie dodałem, widzowie. Ale dobrze, widzicie? Dobrze się spostrzegłem faktycznie, bo jednej rzeczy głupiej by, bym takiej małej nie dodał. I by było później szukanie. Już teraz było szukanie. Ale faktycznie chodzi chyba o tę jedną tuleję. I powinno być wszystko już w porządku. Sprawdźmy tak, sto, sto i sto. No to wnętrze zostaje jeszcze. Uzupełnić wnętrze i mamy już samochód gotowy. Tryb montażu y, może i nie, ale tutaj na pewno. Montaż wnętrza. Kierownica, lewe i przednie siedzenie i tylna kanapa. Przejdźmy sobie do odpowiedniego sklepu. W takim razie wyposażenie wnętrza. Jeep. Dobra, to musimy kupić sobie to oraz dwa do przodu. I kierownica. Chyba nie ma pod Jeepa żadnej kierownicy tak naprawdę, więc pod Jeepa sobie możemy wrzucić cokolwiek by nam się jakkolwiek tu nie spodobało. Kurde, tę kierownicę chcę zamontować, halo. Kierownica. A nawet nie jest zła ta kierownica, chyba nawet pasuje, powiem wam. I w tym momencie, proszę państwa, mamy wszystko na stu procentach nabite w tym e, samochodzie. To teraz jeszcze przejdziemy z nim do lakierni bodajże. Dopasujemy mu jeden kolor pasujący. Może wrzucimy właśnie taki zielony nawet. Lakieruj samochód. Czy mamy jakiś kolor? Aha, kolor fabryczny był czerwony. To go może fabryczny odrzucimy. Polakierujemy go po prostu na kolor fabryczny. Niech taki piękny będzie. Bo on nie będzie już za często taki piękny. Ej, ale faktycznie zrobiliśmy, powiem wam, kawał dobrej roboty. Tak mi się wydaje. No nie chcę, nie chcę się chwalić, ale wydaje mi się, że naprawdę żeśmy odwalili dobrą robotę. Dobra, my powinniśmy go jeszcze wziąć tak naprawdę na sam koniec chyba na hamownię albo na... Czekajcie, na ścieżkę diagnostyczną chyba go powinniśmy jeszcze wziąć. I tutaj powinna być opcja, żeby geometrię kół poprawić. Czyli robimy tak jeszcze.
Dobra, geometria kół zrobiona. E, jeszcze światła, ustawienia świateł. Dobra, ustawienia świateł zrobione. Geometria kół zrobiona. No i to chyba tyle będzie. Też powiem wam z ciekawości, jeszcze bym się nim przejechał chętnie. Dobra, całkowicie z ciekawości, widzowie. Długa prosta w tym samochodzie. On nie jest e, w żaden sposób zmodyfikowany, ten pojazd. Więc jedziemy tym tak, jak, jak było to stworzone. No i wiadomo, że za szybki pojazd to to nie będzie, no bez przesady. Ale spoko wygląda. Spoko wygląda, działa. Wszystko na sto procent. Bardzo fajny samochód. No dobra, proszę państwa. Co my możemy z tym samochodem zrobić? Możemy go sprzedać. Sprzedamy go za czterdzieści siedem tysięcy siedemset szesnaście. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Cześć.